się dzieje Emilówka 2.0. Dzisiaj. Znowu piękna pogoda, moi drodzy, prawie bezchmurne niebo. Znowu zamówiłem na Emilówkę. Nie dość, że piękna pogoda, ale atmosfera, moi drodzy, kto nie widział pierwszej części filmiku, a mówi z pierwszej części, to oczywiście gdzieś tu będzie na karcie. Teraz druga edycja, rok później się również spotykamy. Mm. Spotykamy się, moi drodzy, w Warszawie, na ogólnopolskiej domówce. Nie wiem co to Emilówka? Emilówka, najlepsza polska domówka, pierwszy projekt w Polsce, kilkadziesiąt osób, teraz będzie ponad 50 z Polski i nie tylko już teraz z Polski, studenci, wchodzimy, bawimy się, VIP, domóweczka, to jest to, moi drodzy, jaki to będzie klimat, jaki to jest dzisiaj zwariowany dzień, niesamowite. Właśnie odebrałem rolapa. będzie można zdjęcia robić na tle. Jest bajera emilówka! Jest bajera! Szpilek wszystko chodzi dzisiaj. Bioderka. Bieganie dzisiaj. Zabierzcie. No już zabieramy, ale to fajnie wygląda. No już zabieram! No już zabieram. Nic nie robię! No, no nic nagrywam, nagrywam! godzina czesnasta, moje śniadanie w drodze, dzisiaj wszystko tip-top, nie ma czasu na jedzenie, będzie dopiero na lubce jedzenie. Dodatkowe zakupki. <słyski> Jedziemy, takich koszyków jest kilka. Jedziemy, naciśnij na mnie, o. Nie wiem, dalej suflady Ale to jeszcze, to no tak, się trzy. O Jezu, teraz jest nowy. Teraz jest lepiej, teraz nie. No, Albo. Mi... No nie. Dobrze mi widać, nie. dobrze jedziemy, milówka. Słyszymy się. Na trójce. To nie. Był to tak, ale ten... ten... tak, 3 0 to już musisz być. Dzisiaj zobaczysz sceny. Te ja nagrywamy, bo to wiesz dotknie. Sceny są niesamowite, niesamowite sceny. No nie, i oczywiście ja impreza plus 18, jak żeby nie było inaczej. 600 metrów. Dzisiaj będą dwa odbiory. Nietypowe bluzy, projekty indywidualne Oole, dzisiaj sponsora Sponsorem imprezy. słuchajcie Ale jest grubo, ale jest grubo, patrzcie Ale tu będzie w będzie ciemno, ja, ci kręcę I loże tutaj, we, wszystko jest VIP imprezka To O kurde Zastanawiam gdzie to k.. Ale ale to Uuu. będziesz to słuchajcie robimy te um, te piąki no a zaczeszam z probo? O papi To mogą nie dać rady nie róbcie takiego mocnego <głos> <głos> I Kubeczki, widać, oczywiście amerykańskie, żeby wiecie. to musi być jak Ameryka, projekt NIC, to się zbliżamy. Aparat ten, Emilówka, ale jest sztos. Na tysiące tysiąc osób będzie. Naprawdę. Przygotowania, przygotowania. Może można się zaszczepić Emilówce.

Puści ludzi, chodźcie. Zmieszczą się wszyscy. Dobra, nie czekajcie Dobrze, dobra. A są wszyscy. Przy... Ja. Dobrze, był Rok temu zast, więc stwierdziliśmy, że pozostaniemy w klimacie autobusowa, bo Wawel to nie chce. I znaczy, że na tym nie mógł się nikt podpisać.

To no jest działanie Jedziesz? Oh, jest. Dawaj